Witam was, widzowie, bardzo, ale to bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z C S G O Skins oczywiście. E, Na starcie pamiętajcie o kodzie K R A W U, który daje wam plus dziesięć procent bonusu i darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. Oczywiście konkursik jak zawsze na każdym odcinku macie teraz do wygrania takiego oto skinka. Warunki do spełnienia macie takie: subskrypcja, like i komentarz pod tym odcinkiem. Dobra, e, nie zamulając, mamy dwadzieścia pięć za, te, za tyle, jak zwykle nie będziemy kręcić. Ja bym szczerze, ale tak szczerze, poleciał grubo. Czyli dokładniej tak. siedem tysięcy siedemset polskich złotych. E, za tyle chcę coś pootwierać. Czy, ojejku, nie tak, tylko o, o tak. Czy za wszystko? No nie wiem, ale na starcie od razu, żeby nie zamulać, zrobiłem jakąś konkretną batelkę. E, na przykład, no nie, no, na lorkę nie chcę, tylko wiecie, że ja lubię tą skrzynkę. Albo dobra, zanim to dodamy sobie jakiegoś to, to i to. I damy to na dwie osoby tylko i wyłącznie, bo to są i tak duże kwoty. I trzymam kciuki szczerze, żeby mi coś dropło, bo polecimy na trybie standardowym. trzy tysiące złotych bitwa. Kogo by tutaj dodać? Kto ma najmniejsze szanse? Dobra, niech będzie Bot Michael. Bot Michael, dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych. Liczymy na jak najwięcej. No na razie to wiadomo było ten, ale tutaj tu już może konkretnie walnąć i na przykład u mnie taka hyperbestia, ale to dalej nie jest to, czego oczekujemy. I uwaga, oj, teraz to będzie mieć droższe. Oj, o tak, tak! W końcu, w końcu! pięć tysięcy trzysta złotych z w sumie trzech tysięcy. Zajebiście! Mamy już zrobione to, czego oczekiwałem. Naprawdę, na tych już naprawdę wielkich pułapach to możecie albo przegrać wszystko, albo, no, nie ukrywajmy, wygrać od cholery też. No co, ja bym otworzył jeszcze taką knife case'a za siedemset pięćdziesiąt sześć złotych. Jedną sztukę, zobaczymy, może poleci coś dobrego. Trzymam kciuki, Nawaja Crimson Web. No jedna z tańszych, ale Nawaja to może coś tam w miarę. Dobra, to jesteśmy tak cztery dyszki na minus, to jeszcze dam jej szansę. Może się odkuje. To będzie koło tysiaczka chyba kosztować, tak mi się wydaje.
Tak dwie dyszki na minus. To dawać, jeszcze polecimy. I tu już Forest the Depot, które tak właściwie jest do wygrania w konkursie. E, chyba ja... Na... O Jezus, jeszcze mi telefon dzwoni. E, ja chyba nawet w lepszym stanie go daję. sześćset czterdzieści osiem złotych, bo właśnie nie wiem, czy pamiętacie. Tu macie Gut Knife'a Forest the Depot o wartości sześćset pięćdziesiąt dwa złote i sześćdziesiąt groszy, dwadzieścia pięć złotych minimalna kwota doładowania, oczywiście z kodem KRAWU. E, to jest chyba o cztery złote w razie czego e, nawet droższy, mimo że jest Battle Scarred, ale to w razie czego zawsze pamiętajcie, że macie Exchanger i możecie sobie wymienić coś, jakbyście chcieli jednak coś innego, chcielibyście mieć zamiast tego to załóżmy, to zawsze dostaniecie jakiś cashback. Oczywiście, także zawsze tam lepiej, tak? E, co? Polecimy jeszcze z jakąś skrzyneczką, na przykład takie Luxurious Case'ik za czterysta dwadzieścia złotych, cztery dwa zero, cztery dwa zero, A P kurs, no dziadostwo, nie ukrywajmy. E, myślałem, że będzie szczerze, to tańsze. Ile to mogę kosztować? Okej, bo to najtaniej mogę sto czterdzieści cztery. Sprzedajemy to. Mhm. No ja uwielbiam te gemstone case'y, ale one są drogie cholernie. W sensie cholernie dobre są też przedmioty, ale... No ciul, no dobra. Jak już się bawić, to się bawić, tylko błagam, nie nawajanie taki good knife, tylko niech już to tam coś polepsi lepszego. No, na buście tego nie będę brać, no bo to jest masakra. To jest tysiąc dziewięćset, no nie, no trzy tysiące trzysta za dużo. Proszę, proszę, trzymam kciuki, błagam, błagam. Nie, mogłoby się chociaż już na tym zatrzymać, byłoby to troszkę droższe. Eee, tysiąc złotych, nie powiem gdzie. Eee, jakaś batelka. Batelki nam oddają, że tak to ujmę. Co byśmy? Tak, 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 tak. Trzy osoby, underdog, tworzymy batelkę. No, dać, coś byśmy tu konkretnego... Oj, tu już jest koleżka, Boti samu. Na underdogu błagam o jak najmniej. Czy to będzie... Nie no, to jest w miarę dro... Uuu, uuu, ale tu print streaming przydupił ten gościu. Ale ja też przydupiłem teraz kill confirmed. Błagam droższe, bo może w lepszym stanie. Nie, nie. Wyprzedził mnie o stówę, miałbym trzy koło. Co ja mam teraz zrobić? No liczyć tylko na to. No nie ukrywam, że liczyć na szczęście. Na czterech osobach, żeby się fajnie odkuć. Bo inaczej to... No lipa jest. Znowu ten sam zawodnik.
I samo Michael. Tylko że teraz liczymy na jak najwięcej, błagam. No w dobrym stanie może chociaż. W słabym tutaj Golden Coil lepszy niestety. Rękawiczki to coś tam będą fajnie w miarę pięć stówek. Okej, dalej nas wyprzedza Michael i ostatnia skrzynka, czy my się tutaj wybijemy do przodu? Nie wybijemy się, znowu wygrywa, no co to ma być? Nie, nie. Ile mi zostało? Pięć koła. No to cholerny minus, na początku oddało, później zabrało. Ja cię nie chcę przeklinać. E, dobra, no to tak właściwie tyle wam widzowie powiem. Krótki dzisiaj materiał. Możecie zobaczyć na początku jak fajnie dropnęło, później lipa. Także no co, widzimy się już jutro w kolejnym odcinku z C S G O Skins. Cześć, hej i czołem.